No dobra, hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, tu są Acebir, a dzisiaj sobie zagramy God of War Duke Sparty. Zanim zaczniemy, chciałbym powiedzieć, kocham cię na TV, więc zaczynamy oczywiście standardową rzecz. Znaleźliśmy wreszcie brata i to prawdopodobnie ostatni odcinek, finałowy. Więc tak. Bracie, nie mogę cię zeszczelić. Dobra, to muszę to pierwszemu z niego zjechać. Nie bój się, nie bój żaby. Za chwilę cię uratuję. Proszę cię bardzo.
Brother, you are safe now.
Ale się śmieje, <laughs> skurczyby.
Shit! You let this happen to me. You were supposed to protect me. Did you think I would forget? Did you think I would forgive? I will never forgive you, brother.
Dobra, dokończmy tą walkę, bo miałem chwilową pauzę. Wyjazd na chatę. Zaczynamy dawać wpierdziel naszemu bratowi. No to go spróbujemy <laughs> dojechać. Własnego brata. Coś mu się odwaliło. No i trzeba mu to rozwalić, tą głupotę z głowy. Może ta rękawica mu odwala, że jest taki cwaniaczek. Walka z bratem, no co to ma być? Dawaj.
Halo. Się pytam. Głupota mu do łeby wali? No, dawaj! Nie dopadniesz mnie. No, skurczybyku! To on się tego bawi. Łowcę Kravena. Naprawdę. Ale piznął.
You left me!
Nie! Ełć.
Get up! Fight me!
Nie będę walczył z tobą, chyba cię powaliło.
I hate you, Kratos!
Auć. Karma wraca. Tararara.
You killed my daughter, Spartan!
A tęsknię za tobą.
And now you will suffer for it!
Kurde, krótki ten odcinek <laughs> wyjdzie. 4 minuty dopiero mamy. No. Dawaj, Kratos. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, uparciuchu. No. No to finał. Witamy w finale. No. Dawaj.
You no longer have power over me, Thanatos. The Oracle. I'm coming for you, brother! Hold on!
Dawaj, dawaj, Kratos.
Czekaj, bo nadchodzę, cicho bądź. Pierwszy mnie prałeś, a teraz chcesz o pomoc. Taki wał. Kurna, muszę mu pomóc. Pokaż to jeszcze raz. <laughs> Dobra. Musimy go uratować tak czy siak. Dawaj rękawice. Dawaj! Tylko mi co zrób. To ja ci zrobię. Stopy średniowiecza.
A Spartan never lets his back hit the ground. Right, brother?
I will not lose you again, Deimos. Come! The fight is not over.
Ja się tylko chciałem zastanowić, skąd to kurwa wyczasnął, jak on tam nic nie miał.
Come, brother, follow me!
Teraz bracie, tak? Nagle kurwa bracie. <laughs>
We're nearly there, Kratos!
Dobra. Ale śmieszny kurwa jesteś.
The Oracle may have yet spoken truth. The marked warrior shall bring about the destruction of Olympus.
Jakie Kung Fu Panda te? Hamuj, bo przydupisz.
<laughs> Ares chose poorly that day. <laughs> He took your brother when it should have been you. None of that matters now. Nothing you do is of your own choosing.
The gods do not decide my fate, Thanatos!
<laughs> The gods decide, and the Sisters of Fate make it so. You are nothing but a pawn in a game you don't even know is being played. Pathetic. Now is the time, Kratos.
Dawaj tą walkę, a nie tupej.
The beginning of the end.
O tak, Kratos. Wreszcie coś zrobiłeś porządnego. Wyzwanie swojego brata, dobra, Spartą. A, dobra, czyli takie ma ataki. Brata może sobie prać ile wlezie. Unikaj! Kółko! Dawaj, dobrze. Coś ci nie wyszło. Aj, tego nie idzie uniknąć. Bracie, pomóż. Pięknie. Pięknie współpraca zajebista jest. Aha, pewnie się wkurzy. Wiedziałem, skurczybyk przyjeżdża. Auć. Auć. Tego idzie w ogóle uniknąć? To już idzie na pewno. Dobra, lawą trzeba go tak. Gleba, skurczybyku. A. Zdychaj, kurna. To idzie w ogóle unikać? Dobra. No dawaj, skup się na mnie. Brzydalu jeden. Dobra. Tylko 5 mu zadało obrażeń, serio. No dawaj, dawaj, skurczybyka. Nie, tego nawet nie mogłem wyskoczyć. Dobra.
<laughs> Zdynki mu. A, leci się jeszcze skurczybyk. Dawaj, Kratos. Pudło. Kochaniutki. A, znów to samo. Kółko. Dobra. Zachowuje się kurna jak moja była. Taka pskata. <laughs> Dobra, dawaj! Gdzieś mu nie wyszło. Kuźwa mi wydupił. Au. Gleba. Bo przydupić do rowu zaraz. Tego gówna idzie uniknąć. Tego też. Może idzie, ale tego nie wiem. Ja. Przecież ma rękę już prawie spaloną. O, kółko. Ale teraz przydupisz. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. I w oczko mu. I nam brata załatwił. Skurczybyk. Zasraniec. To co? Takiego jej furii jeszcze nie widziałeś, panie. Bosiku. Teraz ci łeb odwalę. Świecący ryj. O, już ma świecący. <laughs> Nie jednym pokonałem bossa, wiesz, gościu? Furię Kratosa. Masz przejebane.
Za brata.
Brother suffered because of you.
No dawaj, dawaj, dowal go. Nazwar mu ryj. Piknie. Jak się ułoży, a wy jesteście jedno do srania.
Your fate lies in the hands of Olympus, Ghost of Sparta.
Co? A gdzie dialogi? Ja mam lepszą siłę. Nice. Żyje? Nie żyje. Kuźwa. Zabił nam brata.
I have a fresh plot for him.
You are free now, brother.
Nie skacz, a zupę zjadłeś, że się pierwsze... Jak chcesz się zabić, to pierwsze zjedz zupę. No.
By the gods, what have I become?
Death, the destroyer of worlds.
Atena? Ateno!
It is done.
Przyszła.
You have let go of that which made you mortal. Your ties to this world are severed. You are ready to be a god.
Spadaj mi z tego umysłu.
Is this all a game to you, Athena?
<laughs> Ja se pójdę przez portal twój. Ty, a to nie jest God of War 3 już?
It is not over, Athena. The gods will pay for this.
To tak wygląda, jakby to było faktycznie God of War 3 już. Po zdjęciach.
Forgive me, brother.
No ja się nie kapnąłem o to. Nigdy. Dobra. Przewijanko, sranko, banko. Cyk, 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 tupy, ryk. Ale szybko przewijane. 19 minut. Lol. No, raczej już tu nic nie będzie. A w sumie zaraz zobaczymy. Z ciekawości. Nie, raczej nie. Czy będzie coś? Halo. Czekam, czekam. Halo. To dużo tego. Jak sobie tyle osób robiło tą grę. No bo tu są już chyba omówienia, kto to pisał. Dobra, czy coś jeszcze będzie? Ale tak coś było. A to matkę tu nam przyniósł. Dobra, czyli faktycznie to było z tamtej części.
Now, only one remains.
<laughs> Jak se siedzi. Czekaj, bo teraz jest takie coś, że można sobie spróbować wyzwania, no właśnie. Czekaj, ale tu jest coś takiego jak... Gdzie to? Nie. Czekaj, gdzie to kurna było? O, tu możemy sobie wybrać postać, na przykład kim chcemy walczyć. Tylko gdzie to było? Tu jest. Dimos, tu nie wiadomo co to jest. No to random, aha.
Built in honor of the leader of Olympus.
Dobra.
It stands as a tribute to his might and glory, a symbol of his rule over the Olympians and his dominion over the world of man.
W sumie nigdy tego nie zrobiłem. Tych dusz. Nigdy nie robiłem nawet tych dusz. Się przyznam. No nie mam tyle. <laughs> Lol. Za mało mam. Tylko co potem to daje w ogóle? Bo nie wiem. Czemu nie mogę? Na pewno mam? No właśnie. No to co się blokowało teraz? No mogę. Kurna. Ciekawi mnie to od początku, co to kuźwa jest, nie? Ale dobra, więc dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie się, z wami żegnam do kolejnych, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć, cześć!